Sen. Pierwsze pojawiają się fale theta po stronie ukraińskiej, tuż przy granicznym obelisku 224. Szukamy źródła niepokoju wysoko, gdzieś ponad 300 metrów nad poziomem Morza Bałtyckiego. Zamykamy i otwieramy oczy, marszczymy czoło. Szumią fale delta, gdy przepływają przez granicę z Ukrainą. Łemkowie i Bojkowie stąpają cicho, bo Sen wciąż płytki, a okoliczne strumienie potykają się o granitowe głazy, nim wpadną w ramiona Morfeusza. Nabiera rozmachu Sen pod białym żaglem, pływa po zawietrznej Nasolinie, bada sonarem podwodne wsie, marzy o drugim brzegu tęczy, biega po młodzieńczych ścieżkach w Lesku, by nagle spaść na energetyczne turbiny. Budzi się na chwilę w zawiłościach cywilizacyjnych. Już to Mefistofeles, już to czart, już to dybuk czyhają w lasach Bieszczadu, a Sen broni się przed powodzią galicyjskich zaszłości, zlanych krwią Polaków, Rusinów, Ukraińców, Żydów, Hucułów. Jego cząsteczki potrzebują kilku godzin, by dotrzeć na sanockie błonia. Intelektualnie reagują na mroczną wieżę Beksińskiego. Ulegają powabowi ekstatycznej poezji Schubera. Płyną szczęśliwie do samego Przemyśla, podczepione do strumienia egzystencji. Wiślana kipiel zbiera po drodze wszystkie zwidy. Kończy się hibernacja, czas na powszedniość alfa. W Braniewie przy ulicy Zwycięzców 42/2 w 1969 roku. Wiersz poświęcony świętej pamięci dziadkom Helenie i Wacławowi. Sierpniowe niebo w kolorze lapis lazuli z księżycem w pełni posiwiałym uparcie pojawia się od 50 lat.
Tkwię w poniemieckim oknie i marzę o mądrej Wenus uciekającej w popłochu przed kalendarzową zabawą wchowanego. Na ściennym zegarze z pękniętą sprężyną nakręcam co pół godziny następny rok, a fioletowa klacz na kocich łbach zdumiewa miarowym człapaniem. Budzi się furman, zapala papierosa. Pomagam księżycowi latarką oświetlić skobel w furtce, by chwila mogła się przewlec na następną stronę magii w sadzie z oczkiem wodnym i czeredą szpaków dziobiących wiśnie. Niestety, naiwność otworzyła srebrną kłódkę za Atlantykiem, a tam koszmarne ćmy odbijają się od wiecznej szyby. Zastanawiam się, dlaczego właśnie to okno, szeroko otwarte o północy, niczym gwiaździsta noc Van Gogha, stało się moim układem odniesienia. Kanada, Mississauga na 285 Enfield Place, numer 202 w listopadzie 2022 roku. Yin i Yang, wiersz poświęcony Markowi Kusibie. W sierpniowy wieczór z księżycem kradnącym światło poddaj się szczęściu i popłyń wokół Małpiej Wyspy na Jeziorze Rożnowskim jakimś zharmonizowanym stylem. Koniecznie lewoskrętnym, tak byś nie odpłynął zbyt daleko od neonowych chrząszczy pośród zielonych paproci i kilku zgubionych drzew. Wiązów górskich z lewoskrętną korą. Jak widzisz, wszystko na tym szkicu bierze w niewygodną dla natury i człowieka stronę. No, chyba że jesteś leworęczny, czego nie zauważyłem. Nie zawahaj się odwrócić na plecy, jeśli zmęczony, bo patrząc na Perseidy spadające na lewy brzeg, nie utoniesz, nawet jeśli kilka fałszywych iluminacji odwróci twoją uwagę. Gdy jednak zmarszczy się tafla sztucznego zalewu i usłyszysz dzwony zatopionych kościołów oraz oranie mulistego dna lewoskrętnym lemieszem, właśnie wtedy musisz uważać. Jesteś częścią kosmicznej kakofonii. Jeden zły oddech, jeden moment zauroczenia i prawoskrętny piorun runie, by rozerwać legendę bezgrzesznego piękna. Mimo wszystko polecam Jezioro Rożnowskie, dostaniesz się tam lewoskrętną serpentyną.
Głos. Wiersz poświęcony świętej pamięci pani Lusi Poznańskiej, koleżance mojej mamy. Już dnieje, a westchnienie smutku grzęźnie we włóknach przeszłości coraz głębiej, coraz dalej. Chcę zdążyć na Wileńszczyznę, dopóki kresowego akcentu z pajęczyną libretta nie porwał wiatr. Chcę dogonić towarowy wagon snów śpiewających przesiedleńców, by zszyć cichnący dźwięk z teraźniejszością. I znów dnieje, niech zadrżą struny harfy, niech szumi sosna, śpiewa brzoza, skrzeczy orch w szuwarach willi. Kiedyś musiał nastąpić czas obcinania kiejdańskich warkoczy. Nie płacz, słuchaj gwaru wschodnich stepów. Słońce dzisiaj w zenicie. Nie śpiesz się, nie odchodź. Zaczarowałaś nam swoim głosem i zostawiłaś, gdy Zalew Wiślany wygrzewał się w sierpniowym słońcu, a latawiec z czerwonej bibuły pofrunął nad kopernikańską tajemnicą. Popatrz, staramy się ocalić melancholię, szelest pszczoły, brzęczenie trzmiela, baśń w piernatach sfer niebieskich. Jutro otworzy twój palimpsest następny dzień, opasany żołnierską dziażką, ogniem Perkunasa, śpiewającą wydmą. Znów dnieje. Glosa taka mała. Głos pani Lusi Poznańskiej, chrzestnej mojej świętej pamięci siostry Bożenki, wciąż powraca we wspomnieniach. Był to niezwykły przejaw żywotności mowy polskiej. Nawet na zdjęciu z chrzcin słychać kresowy akcent.